Ej, traktuj ten ciężar z szacunkiem, tak?
Dzień dobry, Grzesiek, witam. Dziś będziemy mówić o tym, że ciężar trzeba traktować z szacunkiem. Co to tak naprawdę oznacza ciężar traktować z szacunkiem? Sprawa jest zupełnie prosta. Chodzi o to, że kiedy nasza sztanga waży niewiele, nie wiem, piętnaście, dwadzieścia kilo, czterdzieści, to zależy indywidualnie, kto jaką ma siłę. Jest to w każdym razie bardzo mały, śmieszny ciężar, to musimy do tego ciężaru podchodzić z takim nastawieniem, jakby on ważył sto kilo, albo dwieście kilo, albo nie wiem, milion kilo. Przesadziłem. Ale wiecie, o co chodzi. Może zademonstruję na przysiadzie. Ustawienie, koncentracja, wyzwalamy w sobie sportową złość. Ustawiamy się pod sztangą. Nabieramy powietrza do przepony. Odkładamy sztangę. I to był, że tak powiem, stosunek do sztangi, podejście do sztangi z szacunkiem. Mój pewien znajomy trener z wieloletnim stażem treningowym, który trenował dwuboistów olimpijskich, opowiedział mi pewną historię o ciężarowcu, który podnosił bardzo duże ciężary. W przysiadzie brał chyba dwieście osiemdziesiąt trzysta kilo, ale któregoś razu były śmieszki, heheszki. Miał sto osiemdziesiąt, czyli dla niego to był mały ciężar. Podszedł bez szacunku na rozluźnieniu i co się stało? Facet złamał kręgosłup i cała kariera legła w gruzach. Także pamiętajcie, ten nawyk jest bardzo dobry. Podchodzimy z szacunkiem. Może jeszcze zademonstruję, jak robię martwy ciąg małym ciężarem. Koncentracja, szacunek, sportowa złość i będzie dobrze. Trzymajcie się ciepło i pamiętajcie, nie wystarczy mieć tu, trzeba mieć jeszcze tu.